Cześć. W dzisiejszym odcinku kamera Sony Video Hi osiem, model C C D T R pięćset piętnaście E. Czym różni się Video osiem od Hi osiem? Jakością. Video osiem nagrywa w gorszej jakości. Hi osiem nagrywa w lepszej. Video osiem nagrywa około dwieście czterdzieści linii, Hi osiem czterysta. Czyli Video osiem ma jakość V H S, a Hi osiem ma jakość Super V H S. Czyli jak na tamte czasy, a to był rok, nie wiem, dziewięćdziesiąty ósmy, dziewięćdziesiąty dziewiąty, jak ona wyszła, był to model bardzo dobry. Jak ktoś wyskoczył z tym modelem, zobaczcie w ogóle, jak to jest mało używane. Jak ktoś wyskoczył z takim modelem na tle kamer V H S C, bądź tych na te duże kasety, no to był gość. To było, można powiedzieć, wow, ale sprzęt. Pewnie dużo dałeś. No tak, no i rzeczywiście ona była droga. Tutaj, zobaczcie, mamy instrukcję do niej. I w tej instrukcji można było nabyć takie modele właśnie. Albo Video osiem, albo Hi osiem. Prawdopodobnie Hi osiem siedemset trzynaście E mógł mieć, y, o, ten ekran otwierany, ale nie jestem tego pewny, bo tutaj ta instrukcja w sumie nie, możliwe, że nie miał. No ale miał na pewno jakieś dodatkowe funkcje. A, wiem jakie, bo, y, tutaj można było sterować pod czerwienią, chyba był taki przycisk, coś, coś było takiego. To ta akurat tego nie ma. Tu w zestawie można było jeszcze mieć pilot. Yy, baterię opcjonalnie chyba też można było dokupić grubszą, a tu w zestawie jest taka, pasek. No ja tu w zestawie mam tylko ładowarkę i przewód. Już kiedyś pokazałem Wam, jak, y, taka kamera nagrywa, tylko że była to kamera Wideo osiem. Zobaczcie, tu jest odnośnik. Ona była cała czarna. To jest jeszcze, to jest lepszy model kamery, więc sobie porównajcie. E, film testowy nagrywałem nią i tutaj, jeśli chodzi o zoom, To tutaj, o, zobaczcie, zoom cyfrowy siedemdziesiąt dwa, ale on jest do niczego. Najlepszy jest zoom optyczny i na tym trzeba bazować. Jeśli chodzi o ym, stabilizację, nie ma, niestety, ta nie ma stabilizacji. Co widać też na filmie testowym, zobaczycie, jak robiłem takie duże zbliżenia i też starałem się ustabilizować kamerę, to był, no, obraz niestety drgał. Tutaj y, ta kamera, no to, to jest jej minus. Stabilizacja jednak musi być w takich małych kamerach. Tu ciekawy jest design tego kółka, ale mi się wydaje, że jak oni to wprowadzili, to nie pomyśleli o tym, że to się bardzo łatwo przełącza. Jak ktoś wrzuci to gdzieś do torby albo nawet nosi na pasku sobie i przez przypadek dotknie jakoś tak mocniej, no to, to się przekręci, później się nie zobaczy i jak jesteśmy w, w pełnym słońcu i nagrywamy trybem w ciemności na przykład, tak, albo portret. Więc tutaj to akurat lepiej chyba sobie nawet tutaj taśmą skleić dla bezpieczeństwa, żeby później te filmy wychodziły dobrze. Opcje tej kamery są takie same jak poprzednie modele, które Wam pokazywałem, czyli można wprowadzić napisy, można dać y, efekty różne. I myślę, że to jest tyle. Mankamentem wiecie, jaki, jaki jest mankament tej kamery. Wada fabryczna, nie wolno otwierać tej komory niestety, więc jeśli macie taką ka- kamerę, kupiliście, to wrzućcie kasetę, zostawcie ją i już jej więcej nie wyciągajcie, bo tutaj taśma flex potrafi się wyrobić. Nie wiem, czy to akurat nie widać, chyba o tu widać, zobaczcie. Tam jest o takie coś i to się wyrabia. Tu akurat jest w świetnym stanie ta kamera, widać, że bardzo mało używana, więc na pewno wystarczy na długie lata, tylko mówię, wrzucamy kasetę i zostawiamy ją, nic więcej nie robimy. Najważniejszą opcją w tej kamerze Night Shot jest, to jest super, można w ciemności nagrywać, no i dodatkowo ta lampa, bo w ciemności jak nagrywamy, to nie ma tych kolorów, one są takie trochę zielon, zielonkawe, a tutaj możemy w ciemności uruchomić lampę i impreza jest nagrana, wszystko świetnie wychodzi, w stylu retro oczywiście, tak? Bo ta kamera nagrywa w starym stylu. Dobrze, tyle. Myślę, że więcej już nie, nie będę nic tutaj opowiadać, bo to tutaj zobaczcie, jak nagrywa ta kamera. Film testowy, zobaczcie. I zapraszam na następne filmy. Cześć!